Edyta, jaka ta jesień będzie dla ciebie w Polsacie?
Och, no, dla mnie będzie tak samo emocjonalna, jak zapowiada nasza ramówka, bo moja postać, którą gram w serialu na co dzień, jest bardzo temperamentna i ona ma pełną gamę emocji wszelakich. Jest wrażliwa, ale jest twarda, jest wymagająca od siebie, od innych, jest nieprzewidywalna, jest zadziorna, czasami mściwa, ale mam wrażenie, że teraz taki nowy okres w jej życiu nastąpił, bo ona jest chyba zakochana i nie chce się ni cholery do tego przyznać. <laughs>
A ty odnajdujesz między swoją bohaterką a sobą jakieś wspólne cechy?
Kilka wspólnych jest, a kilka też różnic odnajduję, ale to jest dla mnie fajne wyzwanie, bo grać siebie to <laughs> co to za wyzwanie. Fajnie jest, jeśli jest szansa coś innego wykreować i ja z tego korzystam. Scenarzyści mi dają mnóstwo możliwości do tego. Jak przyjeżdżam do Wrocławia, 17 scen dziennie mam do zagrania i jest tam po prostu wszystko. Każda emocja z możliwych, a jak ich nie ma w scenariuszu,